Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz październik rozpoczyna. Kochani, przygotowałam dla was przesłania anielskie na miesiąc październik. Dla barana twórczy projekt. Drogi baranie, jest idealny moment na to, żeby realizować swoje marzenia. Pamiętajcie, marzenia zamieniamy w cele. Czyli jeżeli marzyłeś o tym, żeby zmienić pracę, zmień, trafisz na lepszą. Jeżeli marzyłeś o tym, żeby otworzyć swoją działalność, październik jest idealny, żeby stworzyć taki plan działania. Jeżeli masz jakieś marzenia, po prostu je w tym miesiącu realizuj. Byki, karta ślubu. No, drogie byczki, jeżeli jesteście w związkach, warto by było się tutaj zdeklarować. Może nie tyle, że ślub, ale może zaręczyny, wspólne mieszkanie. No, będzie ten październik taki kluczowy, może powiększenie rodziny. No, karta ślubu też mówi o tym, że jeżeli jesteście singlami, możecie kogoś poznać. To też jest karta imprez, bywania, dostaniecie jakieś zaproszenia, więc korzystajcie z tego, otwórzcie się na ludzi. Bliźniak, karta Amor, miłość. Drogi bliźniaku, warto skupić się troszeczkę teraz na sobie, na swoim wnętrzu, na swoim serduchu. Jeżeli jesteś po rozstaniu, cierpisz, karta Amor mówi, zadbaj o serce, kup sobie kwarc różowy, otaczaj się różowymi barwami, noś ten kamień. Karta Amoru też zapowiada nowe uczucia, nowe miłości, ale pamiętajcie, kochani, jeżeli sami siebie nie pokochacie, nikt was nie pokocha. Rak. Karta słuchaj. Drogi raczku, przecież ty dobrze wiesz, co jest dla ciebie najlepsze. Zatrzymaj się w tym biegu, zastanów się, co jest dla ciebie najlepsze. Nikt nie może mówić ci, co masz robić. Pamiętaj, jesteś swoim panem. Potrzebujesz teraz wsłuchać się w siebie, potrzebujesz troszeczkę teraz spokoju. Tego ci, kochany, życzę. Także to będzie taki miesiąc, który ciebie dużo nauczy. Skupisz się na sobie, na swoich myślach i w końcu zaczniesz realizować swoje potrzeby, a nie innych. Trochę się będziesz izolował od ludzi, ale może to jest właśnie dla ciebie dobre. Lew. Pozwól przeszłości odejść. Kochany lwie, to będzie taki miesiąc kluczowy. Podejmiesz pewne decyzje, czyli tak. Jeżeli ta praca jest dobra, zostaniesz, ale myślę, że odejdziesz. Jeżeli jesteś w jakimś toksycznym związku, również odejdziesz. Jeżeli ktoś, nie daj Boże, z przeszłości będzie ci mącił, nie wpuszczaj osoby z dawnych lat, bo to nie będzie dla ciebie dobre. Pamiętajcie, odgrzewane kotlety nigdy nie smakują dobrze. Także, kochany lewku, zamknij przeszłość. Pamiętajcie, wczorajszego dnia nie ma, liczy się tylko, co jest tu i teraz. Otwórz się na nowe, a nowe na pewno przyjdzie.
Panna, szczęście w nieszczęściu. Droga panno, to co teraz ci się wydaje tragedią, smutkiem, bo ktoś odszedł, nie wiem, wyrzucili cię z pracy, dostałaś złą diagnozę, jeżeli chodzi o zdrowie, zaraz będzie dobrze. Miej odwagę. Anioły mówią, że szczęście w nieszczęściu, czyli nawet najgorsza rzecz jest po to, żeby nas czegoś nauczyć. I tego anioły ci mówią. Tego anioły chcą ciebie właśnie tutaj nauczyć, żebyś się nie poddawała, droga panno, i szła generalnie do przodu. Tego ci życzę. Pamiętaj, to co się teraz wydaje tragedią, zaraz może się okazać cudem. Często jest tak, że na przykład jesteśmy w jakichś związkach toksycznych i nie wyobrażamy sobie życia bez tej osoby, ale jak ta osoba już znika, to Boże, zaczynamy w końcu oddychać własną piersią, prawda? I potem poznajemy kogoś, kto naprawdę jest wart tego. Także, drogie panny, głowa do góry. Wagi, miarowy postęp, czyli kochane wagi. Nie traćcie zapału, nadziei na to. Macie jakiś pomysł, realizujcie go do przodu. Wyniki przyjdą troszeczkę później, ale chodzi o to w tym przesłaniu, żeby się nie poddawać. Miarowy postęp. Wszystko się poukłada, ale w swoim czasie. Skorpion. Zauważaj znaki, drogi skorpionie. Czyli co? Odpowiedzi na twoje pytania znajdziesz na przykład pod postacią snów, przeczuć, znaków na drodze. Czyli na przykład, jeżeli planujesz jakiś wyjazd, drogi skorpionie, a nie wiem, coś ci się stanie z samochodem, czy złapiesz gumę, to jest znak odgórny, że masz po prostu tam nie jechać. Czyli anioły w tym miesiącu do was przemówią i dadzą wam znak. Strzelcu, poproś. Drogi strzelcu, często jest tak, że sam decydujesz o wszystkim, nikogo nie prosisz o radę, bo ty wiesz lepiej. Nie, anioły mówią do ciebie tak. Wycisz się, zapal białą świecę, poproś nas, czyli anioły, o pomoc, a my wskażemy ci drogę. Aniołami też mogą być ludzie, czyli warto się skonsultować albo z prawnikiem, albo z przyjaciółką, albo z wróżką, albo z lekarzem. Nie zostawaj sam z tym problemem, którego będziesz miał. Dobrze. Strzelec, koziorożec. Zauważa, miej zaufanie, miej zaufanie, drogi koziorożcu, do samego siebie. Ty wiesz, co jest dla ciebie dobre. Nikt inny nie może ci mówić, co masz robić. Masz świetną intuicję i w tym miesiącu kieruj się swoją intuicją, a będzie dobrze. Realizuj swoje pomysły, plany i potrzeby. Żyj w końcu dla siebie.
Wodnik, marzyciel, no tak. Drogi wodniku, będziesz sobie leżał, pachniał w miesiącu październiku, będziesz sobie marzył o związkach, o miłości, o pracy, o pieniążkach. Ale pamiętaj, żeby marzenia zamienić w cele, czyli nie leżymy i marzymy, tylko realizujemy to. I tu anioły do ciebie mówią, koniec z marzeniami, zacznij działać, nie odkładaj pewnych rzeczy na później. I rybki, oczyszczanie i odtruwanie. Drogie rybki, no zajmijcie się, kochane rybki, swoim zdrowiem w październiku. Może jakaś dieta oczyszczająca, może oczyszczenie energetyczne, oczyszczanie i odtruwanie, czyli jeżeli żyjecie w jakichś toksycznych relacjach, pozbądźcie się tego dla własnego dobra. Dobrze, kochani. A ogólna karta dla Was i dla mnie to karta Deszcz obfitości. Kochani, najpiękniejsza karta w tej całej talii. Życzę Wam, żeby ten październik był dla Was bardzo udany. Pozdrawiam serdecznie, Wróżka Kamila.